Cześć wszystkim. Dzisiaj taki samochodzik zawitał, Seat Altea XL. Ma tutaj zamontowane oryginalnie czujniki parkowania. O, ale nie działają. Więc coś tu spróbujemy na to zaradzić. Więc co Wam powiem. Cisza. I teraz są, no powiedzmy, trzy możliwości widzę w tym aucie. Dlaczego to nie działa? Powiedzmy, że jest zamontowany hak i teraz nie rozłącza w gnieździe, więc może i nie działać, bo wtedy kiedy się przyczepkę podepnie, no to jest rozłączane to, ale no nie wiem. Hak nie jest oryginalny, albo jakiś tam niemiecki, tylko jest montowany u nas. Druga możliwość, że nie ma zasilania w ogóle na tym sterowniku od pdc, tak zwanego, tak, czyli czujników parkowania. Albo trzecia możliwość, jest uszkodzony w ogóle głośniczek, bo nic nie słychać, jak się włącza wsteczny. Cisza. No i podłączamy sobie tutaj magiczne urządzenie i pokazuje nam, że brzęczyk ostrzegawczy sygnalizacji przy parkowaniu. Czyli diagnoza jest, czyli zasilanie mamy, błąd brzęczyka, czyli uszkodzony jest głośniczek. I teraz spróbujemy go wymienić. Ten głośniczek jest gdzieś z tyłu w bagażniku, zaraz spróbuję tam się dostać, pokazać Wam, jak to się wymienia. Sam nie wiem, gdzie go szukać, czy z lewej, czy z prawej. Zobaczymy sobie. Także zapraszam do oglądania. A przy okazji możecie zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z filmikami. A ja zabieram się tam do roboty. Wcześniej już patrzyłem, że sterownik czujników znajduje się tutaj. Tak, te dwie wtyczki. Tutaj jest hak podłączony. Także tutaj gdzieś pewnie w okolicach jest zamontowany ten głośniczek. On najczęściej jest montowany tutaj pod tą półeczką, tak żeby go było słychać. Może spróbuję wymontować tą lampkę, może tutaj gdzieś go zobaczę. Bo nie sądzę, żeby był z tej strony, no chociaż to jest możliwe. Jest to możliwe, że jest z tej strony, bo dlatego, że kierowca siedząc tam odwraca się i słyszy bardziej chyba tą stronę do tego ucha, tak? Także przeważnie jest montowany właśnie z tej strony, ale no niekoniecznie. Różne są szkoły tutaj i różne samochody różnie to mają zamontowane. Zacznę od rozkręcenia tutaj czegoś i zobaczymy, czy tutaj coś znajdziemy, czy nie.
Dobra, znalazłem go. Na filmiku pan pokazywał tutaj, tutaj ma być, nie ma go tutaj. Trzeba było tutaj zdjąć oczywiście tą półeczkę, która jest tutaj. Wisi sobie na pasach. I teraz jak odchyliłem to, to już zobaczyłem. On jest tam. Ten głośniczek jest tam. Czyli jest tam. Widzicie go? Gdzie on jest? Trzeba go odkręcić. On tam ma dwa torksiki. I zaraz go zobaczymy mierniczkiem, czy on faktycznie jest uszkodzony. Na mierniku nic. Nic nie działa, nic nie pipczy. Miernik działa, więc głośniczek jest uszkodzony. Numery ma jakie? Numery ma China. 1K0 919 279A. Zobaczymy. Kupimy nowy. Pewnie tylko oryginał, bo podróbki... O, Bosch nawet. Numer Boscha jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakieś tam numery się powpisuje. I założymy, zobaczymy, czy będzie pipczyć. No i powiem Wam, że był problem takiego głośniczka o tych numerach. No nie potrafiłem gdzieś kupić tego. W ogóle się nie dało. Taka wtyczka jest troszkę inna. Normalnie do Audi takie można kupić. Taka malutka wtyczuszka idzie, a z taką wtyczką niestety nie ma. No i cóż, musiałem go rozebrać. Tutaj widać, że go trochę rozłamałem. I miałem taki głośniczek nowy z Forda. Oczywiście też jeszcze inna wtyczka była. No i po prostu wyjąłem z niego głośniczek i lutowałem tutaj do tej obudowy. Także zobaczmy, czy to zadziała. Podłączę go, spróbuję jedną ręką to zrobić. Tam jest wtyczka. Siedzi. I zobaczmy, czy działa. Także włączamy kluczyk i bieg wsteczny. Działa. Dziwny dźwięk jakiś ma, ale nie wiem, czy tak powinno być, czy nie. Bo coś tam z tyłu stoi, więc dlatego tak pipczy.
Aż raczy tak głośno. Zobaczymy, jak on podziała. No niby też był taki, wyglądał tak samo ten z Forda, więc powinno być to ok. Zasłonimy tymi dywanami, to później trochę wycichnie. Także tak to wygląda. Trzeba to wszystko teraz poskładać. Poskładać te plastiki, te dywaniki tutaj. I cała wymiana zakończyła się sukcesem. Skasujemy jeszcze błąd może. Niekoniecznie już działa, także można zostawić go tam, ale na przyszłość można, żeby było wiadomo, czy jest uszkodzony, czy nie, to można skasować ten błąd. Także to było na tyle z tego filmu. Także kto nie subskrybuje kanału, to zasubskrybujcie mój kanał jeszcze, żeby być na bieżąco z filmami. Postaram się troszkę więcej teraz, bo prosiliście. Trochę nie było czasu, ale wiadomo, coś tam się zrobi z tym. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.